Jestem satanistą, bo zbieram Pokemony. Wyjmuję z chipsów kapsle i śpiewam jak natchniony.
Witam! Wy wiecie, dlaczego się tak cieszę, nie? Nie wiecie? Bo dzisiaj obejrzymy film, który przysłało mi jakieś sześć milionów ludzi. W przybliżeniu. Odkryjmy diabelnie przerażającą prawdę o nas samych. Zapraszam.
Bo jeśli twoje dziecko wiesza ci gdzieś na nosie metal, gdzieś na oku, na tyłku, takie młodzieżowe, to już wiedz, że się diabeł nim interesuje.
Drogi rodzicu, chcesz uchronić swoje dziecko przed diabłem? Nie pozwól mu wieszać metalu na tyłku.
Na tyłku.
Właściwie dlaczego twoje dziecko wiesza metal na tyłku? Jesteście z rodu Terminatorów? A może to taka nowa moda? Przypinasz sobie kilogram gwoździ do dupska i masz plus dziesięć do lansu.
Jeśli u twojego syna na głowie jawią się, jawi się żel,
Tylko nie żel! Ale pianka jest już okej. Poza tym tutaj jest napisane, że nie grozi wypadaniem włosów i wiecznym potępieniem.
później irokezy, to już wiedz, że tam się coś bardzo mocno burzy.
Irokez. Przecież Irokez to od tyłu Zekori, a Zekori to login szatana na Allegro. Wiecie, czasem są promocje, dwa kotły w cenie jednego i podpałka do grilla gratis.
Jeśli twoje dziecko, córka dorastająca, używa ci jaskrawych kolorów do paznokci, czarny jak piekło,
Czarny jest jaskrawy? Chyba jak się rzucają koktajlami Mołotowa na Bronxie. Żartuję. Nie.
czerwony jak ogień, to wiedz, że coś się dzieje. Jeśli twoje dziecko lubuje się w czarnych kolorach, to wiedz, że coś się dzieje.
Uff, dobrze, że ksiądz ma dzisiaj pomarańczowy szlafrok, bo inaczej bym pomyślał, że coś się dzieje.
Nosi pumpy, pentagramy na portkach, szóstki z umiłowaniem. Wiedz, że coś się z twoim dzieckiem dzieje.
Hmm, a jak noszę bez umiłowania, wiecie, tak, no naszyli mi te trzy szóstki, ale noszę je tak bez umiłowania, tak obojętnie w sumie, to istnieje szansa, że nie będę dzielił kibla z Belzim?
To takie przedszkole, niewinne. Jak ci już robi tatuaże na ręku, to już wiedz, że jest źle.
O nie. O nie! O nie! Ostatnio postanowiłem zrobić coś totalnie szalonego i strzeliłem sobie tatuaż z naklejki. Już czuję, jak mi się tam szatan wrzyna. A nie, nie wziąłem leku na hemoroidy. Spoko, takie tatuaże można nosić.
Jeśli ci słucha techno, heavy metalu, czarnego rocka, to już wiedz, że coś się z twoim dzieckiem dzieje.
Nie można słuchać rocka ani techno, ale za to dozwolone są śpiewy chóralne w każdej postaci!
Kiedy mi podrzucono dziecko ze Szwecji z Emotional Group, w skrócie emo, piszą sobie kondolencje na internecie.
To dopiero poznałem tego smoka.
Co ten ksiądz opowiada? On nie ogląda na dobre i na złe?
Nie jem mięsa, nie palę, nie piję alkoholu i nie biorę narkotyków. A emo takich rzeczy nie robią.
Emo to porządni ludzie, a że nie chodzą do McDonalda, bo tam sprzedają zestawy Happy Meal, to już inna sprawa.
Emo takich rzeczy nie robią.
Żartuję, sam byłem kiedyś emo i pierwsze filmy kręciłem właśnie w tym klimacie. Witam. W kolejnym odcinku Przemyśleń Niekrytego Krytyka chciałbym skrytykować smerfy. Ale one są takie kolorowe i uśmiechnięte. To nie ma sensu, idę się zabić. A jutro kolejny odcinek. Whatever.
Każdy wierzący i każdy kapłan raz w życiu powinien brać udział w egzorcyzmie. Jako osłona do ręki sobie powinien wziąć krzyż i różaniec i modlić się przy kapłanie, który modli się nad opętanym. I wtedy już wszystko wróci ci do normy w wierze i w patrzeniu na świat.
Chcesz mieć dobre patrzenie na świat? Chcesz mieć dobre patrzenie na świat? Weź krzyż do ręki i idź wypędzać demony. Albo zrób popcorn i obejrzyj Konstantina.
Znajdź w internecie film dokumentalny o Michel Annelise. To Polacy kręcili. On chyba nawet w, tele, w T V N albo...
No, w T V N, to już wiadomo, skąd się wzięły tutaj te szatany.
To zwykła akacja, ona pachnie cały czas. I powiedziano mi, że to się przyda księdzu do zmagania z szatanem.
Hmm, pewnie ten gadżet posiada funkcję rozmazywania obrazu, jak tylko pojawia się pochanka albo durczok.
A on rzucał nimi jak jabłkami. Jak zobaczył ten krzyżyk, to mnie pogryźć chciał.
To pewnie Wojewódzki był. Pierwszy demon z T V N-u rodem, mówię wam.
Tak wył, że się plebania trzęsła, psy proboszcza goniły po plebanii tam i z powrotem.
Psy goniły proboszcza? Może to były psy uciekającego ministranta i chciały go obronić? Żartuję, one go goniły, bo ktoś z metalową dupą odpalił techno.
Później był tak zły na mnie diabeł, że szedł, szedłem na kazanie, to mnie myrnął o ścianę. I miałem to w dużym pudełku mocniejszy, bo się bałem, że nie złamało. I mówię mu, spróbuj, jak mi tylko ten krzyż złamałeś. Pudełko całe połamał. Tu wybił dno.
Ależ ten szatan ma moc! Myrnął księdza, połamał pudełko, wybił dno! Co będzie następne? Wypisywanie flamastrów? Oj, śmieję się, tak naprawdę uważam, że piekło istnieje, tylko ja tam nie byłem, bo mnie gimnazjum minęło.
Radiestezja, leki homeopatyczne, zioła energetyzowane okultystycznie, irydologia, czyli czytanie z moczu, le, przepraszam, z oczu,
Z oczu, z moczu, w każdym razie czytać nie wolno. Z naleśników tylko wolno.
telewizja, internet, muzyka satanistyczna, pornografia.
Jak to wszystko będzie zakazane, to co mamy robić na tym świecie? Jednak trzeba będzie wrócić do bycia emo.
Ewa.
Teraz wiecie, jak w naszą kulturę wciskają ten amerykański Halloween. Kłamią, że to, że to się coś robi. My się bronimy jak lwy przed tym, a oni nam wprowadzają święto potwora diabelskiego szatana.
Halloween to zło. W Halloween dzieci przebrane za potwory diabelskie szatany zbierają cukierki. Szatańskie cukierki. Z szatańskim nadzieniem.
Święto potwora diabelskiego szatana. Pamiątki z krajów egzotycznych południa wschodu, wisiorki, maski, malowidła, rzeźby, amulety, kolorowe pętle, podejrzane bransolety, chińskie, indyjskie kadzidła, przedmioty kultu obcych religii, obrazy, ikony. Wszystko to wywalcie.
Przywiozłeś sobie kolorowy pędzel z Francji? Masz podejrzaną bransoletkę z Grecji? A może kupiłeś malowidło we Włoszech? A powiedziałeś już rodzicom, że jesteś satanistą? I wyłącz ten T V N, bo pójdziesz leżakować na dnie oceanu obok Osamy.
Albo czarna magia. Tam szatan jest nieprawdopodobny.
Niszczy pudełka, wypisuje flamastry, skacze po kanapie w butach!
Czy grałeś w jakieś demoniczne gry komputerowe? Diabolo,
W Diabolo nie grałem, ale jadłem Diabolo Pomidoro. To też się liczy?
Dagones Drunk,
No, Dagones Drunk jest dobry. Sterujesz gościem o imieniu Dagones i chodzisz od knajpy do knajpy, żeby być drunk. Ostatni boss jest dobry. Absent.
Pokemony, kieszonkowe potwory.
No, tu się akurat zgadzam. To jest dopiero szatańskie nasienie.
Czy czytałeś literaturę obcych kultów, wtajemniczające w czary i w magię, na przykład Harry Potter?
Słuchajcie, zastopujcie film i idźcie po rodziców. Naprawdę mówię. A jak jesteście sami rodzicami, to słuchajcie. Jeśli kupiliście swojemu dziecku książkę Harry Potter albo byliście na tym w kinie, to wychowujecie dziecko na satanistę. Czemu to robicie? To tylko dzieci! Ja jutro dzwonię do Ryśka Cebuli, to będzie w uwadze. Nie odpuszczę.
Przychodzi młodzieniec czternastoletni. Jestem wolny. Pijesz? Nie. Polisz? Nie. Narkomania? Nie.
No to rzeczywiście coś dziwnego z nim się dzieje.
A może Harry Potter? Tak, przeczytałem go całego. Jak diabeł już nim rzucił na kościele i obracał, jak wskazówkami zegara.
No, widzicie rodzice, to wszystko przez was!
Medycyna chińska, medycyna tybetańska, pozytywne myślenie,
Pozytywne myślenie też jest złe? No teraz to już jestem pewien, że muszę być znowu emo, no. Kurna, nową kredkę muszę kupić.
diagnostyka paramedyczna, enagram, ezoteryzm, Gwiezdne Wojny.
Gwiezdne Wojny? To ja już wiem, dlaczego twoi rodzice chcą zrobić z ciebie satanistę. Bo kiedy oni byli młodzi, oglądali Luka Skywalkera.
To wszystko wpuszczono na naszą ziemię.
Jeszcze jedno, jeżeli ogląda mnie pan szatan, to ja chciałem przeprosić, że się z niego śmieję. A mówię to dlatego, bo wczoraj kupiłem sobie nowe flamastry i chciałbym się nimi trochę nacieszyć. Dziękuję. Harry Potter nie ma sensu. Pokemony nie mają sensu. Pozytywne myślenie nie ma sensu. Whatever. Nie będę golić żyły. I podmaluję oko, bo mi się rozmazało chyba trochę. No.
Pozytywne myślenie wydłuża przyrodzenie.
I pytanie leci od Celiny z Dybel. Co ludzie robią, kiedy widzą cię w supermarkecie? No jeśli są z dziećmi, to zasłaniają im oczy i mówią będzie dobrze, będzie dobrze. A jeśli są sami, to rzucają we mnie selerem. Nie pytajcie dlaczego, ja tam tylko poszedłem po dżemik. To teraz moje pytanie do was. Skoro Pokemony i Harry Potter są złe, to co jeszcze jest złe? Piszcie.
Whatever.